Siemano.
No dobra, witam.
Witam, witam.
Ej, Klishi, wiesz co będziemy musieli zrobić na kadrze teraz?
No.
Streamka jakiegoś, jak ostatnio.
Konkurencja?
<laughs> Tylko z jakiej gry?
Ja im kurwa dam streamowanie.
Dobra, może być z tego Lola.
Mało streamerów wyjebało, to jeszcze kadrowicze będą streamować.
Tylko nie denerwuj się, Pago, jak będę słabo strzelał, dobra?
Nie no, na czym?
Nie.
Że jestem też.
Ja też mówię, Ja jestem trup, od razu mówię, nie?
<laughs>
Ostatnio z Klishim graliśmy pół roku, ja grałem pół roku temu, Klishik pewnie katuje, ale ja nie bardzo.
Ale co, wy w koda głównie, czy...
Nie, Bedi ogólnie w ogóle nic nie gra, a ja w Lola więcej gram, ale też bez powodzenia.
Nie, ja czasem, ja już bardziej gram w Fortnite'a niż w ten, niż w...
Kurwa, no.
Ale teraz ten tryb bez budowania wyszedł to.
No, bez budowania jest zarobisty, naprawdę. No dobra, ty jesteś negatywny, chłopie. Musisz rozwijać.
Fortnite to jest kurwa fatalna gra.
Lewy chyba nawet komputera nie ma, mi się wydaje. To nie to pokolenie. Nie.
Ale ja nie wiem, ja to wolę oglądać, jak ktoś gra niż grać. Nie wiem dlaczego tak mam.
Nie musisz się wkurwiać, no.
No, z kitu.
Siema, siema.
Siemano.
Siema.
Siemano, kabanosy, fryzura fresh.
Co się dzieje?
Będzie boosting?
Kreseczka jest.
Kurwa,
<laughs>
No musimy Pago zboostować trochę.
Kurwa na Rusków gramy jakiś, ja pierdolę. Już mi się nie chce.
Literami będą?
Ty, idę siku szybko.
O, typowy Pago. Z siku idzie znowu. Nie będzie go 4 minuty.
I oni wiedzą, ty!
Ja idę na...
Ej, gramy.
A.
Ja też idę na...
Tego jak zwykle nie ma, no.
Dobra, dobra.
Masakra, masakra.
Wrzucamy granata.
Jak oglądałem tych u nich.
Jestem. Na posterunku.
To wy macie Emeritus Banditos? Zawsze chodziłeś siku, kurwa.
Ta.
Oglądałem was.
No jest problem. Coś jest chyba na B.
Misunderstanding jest.
Ty.
Bo oni w Anglii, my w Polsce.
Wjechali.
Daj spokój.
Kurwa.
Kliszy! O nie!
Co jest? Co jest? Łatwo.
Ty ci kurwa ratujecie, nie?
Na spokojnie, na spokojnie. Masz to, masz to. Kliszy, jaki kamper.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Ja pierdolę, ja pierdolę. Daj spokój, daj spokój.
Tak, kutasiarz! Dwóch, uważaj!
Ja pierdolę.
Aj!
Daj spokój.
Dobra, dobra, spokojnie.
Musi...
Kliszy, ile masz fragów?
To przeze mnie, bo mnie nie było na B.
Sami z Bedim nie pociągniemy tego wózka, kurwa.
No nie!
No niestety, musicie pomóc, kurwa. Jest dużo, trzech obitych.
Dobra, strzelam w ciemno przy tego.
Kurde, jeden już bonsajcie.
Ty, no jak oni napierdalają.
Nie no. Strasznie, strasznie. Bedi, zobacz, co się dzieje, Bedi. Ja pierdziula. Uciekaj, uciekaj,
My tylko...
Kurwa, all eyes on me!
uciekaj, Kliszy.
<laughs>
Kliszy
Uciekaj, uciekaj.
All eyes on me!
ewakuacja.
Cio.
Uciekaj szybko.
Kliszy!
Cio bądź.
Szybko. Przez tą barierkę uciekaj szybko.
Oj.
Kurwa!
Ty, ale dostał.
Dostał w głowę!
Kurwa, mać. Mogłeś przez barierkę.
Ja. Szkoda, Kliszy, szkoda. Pago, ale ty nas musisz pociągnąć tutaj, no kurde, no.
Kiwka, kiwka. No spróbuj, ale ja też jestem kotwica.
No ale jak? Ty masz jakość.
Ale głowy nie ma.
Kurwa,
<laughs>
Jakiś flash na A, flesze na A, flesze na A.
biało mam, lekko.
Idą A, rampa.
Mam jednego!
Należy.
Mam drugiego!
Ty!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jeden jest kurwa pod tymi schodkami, nie wiem jak to się nazywa.
Pod schodkami.
Jeszcze jeden.
Kurwa, Pago nie pomaga tutaj.
<laughs> Ale ostatni, spokojnie. 30 mniej ma.
Ale młody jesteś.
Kurwa!
Ja, kliszy.
Skoczył z pałacu.
Hej, ja jestem sam, o kurwa. Ale jaja.
Tam jest, 100%. Zaufaj mi, brachu.
Musi być, musi być.
Zaufaj mi, brachu. To jest gold, kurwa, on tam jest.
Musi być.
Nie ma go.
Nie ma go.
Rampa, rampa.
Ja pierdolę, bananowy Joe.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Wchodzą, a ramp, co? Wchodzą, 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 wchodzą na
Idź to się próbuję zabić.
Jak ja mam kurwa wstyd na całą Polskę.
Gdzie on jest?
Teraz niszczymy ich.
Dobra, na spokojnie możemy iść, nie? Ja zasmokuję teraz rampę, bo umiem.
Dobra, panowie, granaty, granaty używajmy. Pago, ty nie. <laughs> Żartuję.
Smoki jakieś lecą, a...
Na midzie coś się dzieje, nie?
Na mida, flashuję.
Nic nie ma, nic. Jest jeden.
Kłaniam się. No to wchodzą, a jeszcze raz.
Leży jeden ze środka.
Kurwa wjechał, a!
Oni na schemacie.
Oh yeah.
Ostatni.
Fast erection, fast erection.
W środku w pałacach jest. Jest.
Brawo. A wupa na naszym
Nice, elegancko.
Brawo, brawo.
respie.
Bedi, Bedi, B! Nie blokuj!
Sorry, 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 mordzie.
Dobra, fajnie.
Ja pierdziula, dobra, ekofragi.
Nie no, full jest. Kliszy pytają mnie o jakąś akcję z fontanną.
To się zgodzę.
A, na konwiktorskiej?
No, no, no.
A, jakiś kurwa.
Ja patrzę pałac.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Pałac, pałac jeden.
Kibicami się bił.
Mega, mega patrz, Janek, kurwa.
62 kilo wagi, kurwa, i się bił z kibicami, kurwa.
No dobra, no to patrzę na rampę. Ja patrzę rampę jednak.
Środek leży jeden.
Zmieniam się.
Za paczkami na środku.
Pozdrawiam.
Czyli to, co byłeś obity Kliszy, to ogólnie nie było po meczu, tylko po tej fontannie.
Ja nie wiem, o co chodzi z tą fontanną tak ogólnie, no ale...
<laughs> Nie, no, też nie wiem.
Przestań, no nie pogrążaj go, bracie.
Ktoś mówił tu na Discordzie, że...
Daj spokój, on ma jeszcze 30 lat, daj mu jeszcze kontrakt jeden podpisać duży, no.
Wykąpałem się raz w fontannie, kurwa.
Będziesz wyciągał brudy, no kurwa, tak.
Raz się wykąpałem w fontannie po meczu i...
Raz w fontannie, niech pierwszy rzuci kamień ten, kto się nie kąpał w fontannie po meczu, no.
<laughs>
Na Konwiktorskiej.
Nago.
W centrum Warszawy, kurwa. Daj spokój, no.
Ty, mogę ci rzucić bananowy, chcesz?
Nie, dziękuję. Czuję się mocny, taki jaki jestem. Nie chcę oszukiwać gry. Nie mam pieniędzy, to nie mam pieniędzy.
<laughs> Ułatwim trochę.
Pałace skróciłem skurwieli.
Nie, no ten chłop mnie rucha.
Słyszę.
Dżungla jeden.
Oh yeah.
Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj go z noża. Ajajaj.
Aj, chciałem.
Dobry wariat jest.
Zobacz, wróbelek za chwilę tutaj.
Ale...
Ćwir, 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 ćwir. Oj, oj, oj.
PS.
Na sajdzie jeden.
<clears throat> PS i schody AWP.
O ty kutasiarzu!
Dobrze, że przeładowałeś, miałeś mało naboi. Patrz.
A wupa jest tam!
Aj, kliszy. Kliszy.
A!
Po co podskakujesz?
Unik!
Chyba mogę.
On mu wyjebał!
No kurwa, jaki unik!
Jest! Dawaj, dawaj to. Flash, aj!
A, nic nie widzę!
Ej, Kliszy.
No.
Dobry jesteś, wariat.
Coming bro. Rzucam jakiegoś randomowego flesza.
Ej, do shorta.
Nic nie widzę. Którędy, którędy?
Edward.
To też Edward.
I Edward las. Przy gali.
No spokojnie, mam go.
Nice.
Dzięki.
Zazbrajam.
Wow. Ej, ej, znacie taką taktykę pociąg?
No to mi się podobało.
Poczekajcie, poczekajcie. Chodźcie wszyscy do pałacu. Ja wam coś pokażę.
Nie, nie, nie.
Zajebiste.
Ja ci ufam.
Nie, no proszę, proszę. Ty rzucisz na CT? Nie, nie rzucaj na CT.
Dobra. To rzuciłem już.
Nie, nie.
Rzuciłem.
Dobra, chodźcie, po cichutku, po cichutku.
Zjebałem pociąg?
CS Peter, dziękuję za subika. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony ze współpracy.
Słuchajcie, sprawa jest taka, ustawiamy się tutaj, co nie?
Witam.
Powinien być jeden na rampie i rzucać flesze, ale to nic. Słuchajcie to. I wyskakujemy wszyscy do side'ów, piątkę i do CT dojeżdżamy, jeden plantuje pakę i mamy
No.
No to mi się podobało.
CT pakę i wygrywamy gierkę.
Siemanko.
Co wy na to?
Dobra.
Dobra.
Pterodaktyl, tier trzeci, 3
No to co? 3, 2.
No poczekaj, na 15, na 15, na 15.
miesiące. Cóż za bogatość znowu, dzięki wielkie.
3, 2, 1 i go, go, go,
Go, go,
Pod drewnem, pod drewnem,
go.
go, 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 go!
pod drewnem.
Ale wyjechane, kurwa mać!
Dobra, ale było blisko, było blisko, było blisko.
Też
Taktyki od Izaka były, no.
<laughs> Wyjebali.
Dobra, eko, eko.
Tak.
Bo ja mam takie pytanie do ciebie. Ja mam takie pytanie, takie całkiem poważne.
No.
Czy wy na przykład po meczach jesteście zmęczeni? Tak serio pytam.
No raczej.
Jo, na bidzie mnie zdjął.
Ty będę ja po meczu z wami nie byłem.
Weto pytanie w drugą stronę teraz zadaj.
No. Bo nie biegałeś.
Ja wiem, że oni nie są, to ja wiem, ale <laughs> ten,
Nie, ale tak nie, bez beki, serio pytam, bo się zastanawiam, bo tam nie biegacie, tylko skaczecie, nie? Mniej więcej tak to wygląda.
znaczy wiesz co, zależy też jaki mecz jest, bo jak gramy na 3-0, no to czasami nie jesteś tak bardzo zmęczony, ale jak jest na 3-2, to ciężko.
Kurwa, trzech w oknie.
Chyba że siedzisz na ławce, no to wtedy nie jesteś zmęczony
Kurwa, czy to...
No ale skaczę cały czas.
przeważnie.
Co?
Ale no,
Jak mam wziąć tą bombę? Biorę! Aaaa, mam ją! Nara.
Klisz, jaki movement Szwecja.
Umyk. Szwecja to nie, akurat momentu ze Szwecją nie było.
Szwecja to akurat easy jest do ugrania.
I kurwa kolana przestrzelone, bliżej.
Tak. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Pograne masz piłę już.
Cicho, cicho, cicho. Skup się, skup się, ja wierzę.
10 sekund, Klisz, musisz podkręcić tempo.
O kurwa, nie widziałem. Co jest?
No, ale
Czemu to nie zabija w ogóle?
<laughs> Ślepaki!
przeciągaj. Masz 8 sekund masz. No spokojnie.
Aaaa! O, dobra, wypierdalam.
Tak, to jest ten skok. Mhm. Jasne, że tak.
Ja jeszcze skauta wziąłem.
Skauta wziąłeś!
Kurwa, co jest? Nie, nie, mam.
No powinien być, jak nie ma.
No.
Ty Nie, nie było w oknie, wiesz?
Ale dobra. Inaczej się rzuca. No, inaczej, inny jest.
Po nodze, łącznik. Kurwa. 10 HP w łączniku.
No.
Kliszy na lufie!
Dobra, ja...
Na lufie, na lufie go.
Ty, Pago, bo czaty się pytają u ciebie, czy na Libero byś nie chciał pograć u nas w
Leży!
Kurwa, okno!
teamie.
No to by chodziło na libero. Zwinny, wiesz, o co chodzi?
Na Libero by chodziło, no jasne, że tak. Tylko fajki byś musiał rzucić.
Tylko nogami, kurwa, chyba musiał grać.
Rzucić fajki musisz tylko.
Co chciałeś?
A co na meczu jakbym pufał, to nie wypada, nie?
<laughs> Zaproponuj coś w
<laughs> Znaczy wiesz, zależy no.
<laughs> Ale jest jakiś zakaz w ogóle?
Zależy jaki trener.
Co jest?
Jakby ci pozwalał między akcjami na pówka zejść, no to wiesz.
A.
W porządku.
Ostatnie jakieś dwa eventy, takie turnieje, jak grałem, była tam liga streamerów i ostatnio taki turniej warki, no to podchodzili i mówili mi, że nie mogę palić przed komputerem.
No ja robię to zagramy, tak.
Się pytałem, ale dlaczego?
Nie mogłeś palić?
<laughs> W sumie nie wiedzieli, co powiedzieć.
Ja wiem, oglądałem. Piknij rampę może, co, Pago?
Jest życie. No dobra,
To
Chodźcie, zobaczymy
dobra, można, można.
będzie moment zaskoczenia, myślę.
ten.
Mają życie w sobie, ty. Oni tu sportowcy wiedzą, co potrzeba, żeby wygrywać
Otwarte? Może pociąg zrobimy?
Jest hype train? Zobacz. Nie, nie ma.
duła.
Zobacz. Flash poszedł, magik.
Ty, jadą, kurwa, człowieku!
Palę!
Pomóż, pomóż Tomkowi naszemu.
Flashuję tam górą.
Ziomalowi, przesuń się. Pomóż ziomalowi.
Dobra.
Tam pięciu było tej.
Strzelaj! Ja wchodzę, chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Tak. Czekaj!
Dawaj.
Na wślizgu kliszy.
Kurwa, a, kto rzucił granat?
Nie ma nic.
Kurwa, z głowy ci się odbiło.
Uciekli, uciekli.
Góra jest, schody, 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 schody.
Jest, jest. Schody jeden.
Schody.
Pot, pot.
Kto ma pompkę? Kurwa, gdzie?
Schody, schody.
Schody.
Nice.
A, brawo, panowie,
Dobra, panowie.
Wow, biorę AWP, biorę AWP.
spokojnie.
Ej, Klichi,
Ale mi się podoba, że jest dynamika w tej grze, że jest życie.
Ty, liść, naprawdę.
No ale w chłopie, Bedy rzuca granaty we mnie.
No od głowy ci odbiło.
Dobrze, no.
Jutro mecz mam, a ten granaty we mnie rzuca, człowieku.
<laughs> Wyżej, Becon, na głowę.
Negatywnie.
Dobrze było.
Tu?
Teraz...
Dobra. Tak jak
No, chyba tak.
Robimy
teraz chyba?
Teraz za wysoko.
ten taki mały pociąg, robimy?
Kurwa mać, 35 mniej.
Brawo.
Frag za fragiem.
Ale to jest refrag tak zwany, tak? Jak armatnie
Gigaczacik.
Najważniejsze, no.
poszło.
<clears throat>
Robimy bananowy mały, mały pociąg, taki tylko dwa wagony.
Trochę za wysoko dał.
Dlaczego tu nie ma? Ajajaj.
Dżungla i pod schodami.
Przesuń się, przesuń się! Kurwa, przesuń się, mówię!
Dlaczego zostawiłeś?
Swojego ściął!
Ja pierdolę, szwagra, rodzina prawie to jest.
<laughs>
Czekaj, zapłacę tutaj trochę, zapłacę tu. Bartek! Bartek! Bartek!
Już nie wstanie chyba ty.
Czekaj.
Bartek!
Nie, no to po prostu nie wiem, no co mam zrobić.
Czerwona kartka.
Nie żyjesz, chłopie.
Wjazd, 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 wjazd.
Fleszuję, fleszuję.
Podjeżdżamy, podjeżdżamy, podjeżdżamy to, podjeżdżamy to. Bez strachu, bez strachu.
Let's go, let's go, let's go!
Ale dostał granat.
Dawaj, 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 zero strachu.
Desant, desant!
Walimy na dziurę!
No dawaj.
O nie! O nie!
Jeden jest na tym, na Edwardzie. Edward jeden.
Headshot.
Jeden short, short, short jeden.
Kurwa, shot.
Edward jeden jest.
Pago, w tobie nadzieja tu jest.
Obity.
Ja mam 7.
Kurde.
Tam jest granat, jest.
Nice, Wróbel.
Wróbel.
Koło ławki jest granat.
Macie, razem macie...
Jeden.
Tak?
Ty, no jak poszedł Wróbel.
Brawo! Lać.
Twardo na nogach teraz.
Bejtuję ci.
Lać mi się chcę.
Nie, nie, chowa się bananowy. Ty się mu się chce sikać, on i tak jest skończony już.
Dobra, zobacz. Mam tutaj fajną lukę.
Ła. Cicho.
Tą luką ci nie może wyjść, bo on trzyma kliszy. Patrz lepiej sobie rampę albo a, domek.
A. Ja trzymam.
Dobra. W porządku. Będzie patrzone.
Ała.
Wyczekał go!
Hej! Kurwa.
Ale jest dobra wiadomość i zła.
Ej.
Dobra, że wygraliśmy, zła, kliszy, że jeszcze jedna runda i musisz trzymać.
<laughs> Ja.
Powiem wam tak. Jest tam jeden, piknął do lewej.
Gdzie?
Był jeden do lewej.
Do lewej jest?
No i cofnął się. Może cofnij.
Środek jeden jechał.
Where's my pack?
Uważaj.
Nie ma kurwa cofania.
Na bank idzie jeden plecy, nie? Bo mu wyszło wcześniej.
Panowie, pomogę ci. Masz?
Nieźle. Dobra, dzięki. To ja też idę.
<laughs>
Idę z tobą.
Dobra. Wróbel, trzymasz to, nie?
Ty, ale chciałem zwrócić uwagę, że Bedik zajebiście rozpisuje taktycznie. Jak coś im wyszło, to zrobią to jeszcze raz na pewno.
Nie,
I ma rację.
Plecy, kurwa! Dwóch idzie!
Mam to, mam to, mam to, mam to.
Chyba jeszcze jeden.
Kurwa, nie trafiłem go?
Nie, jeden tylko.
Wracamy do A.
A, którędy?
Rzucam CT, rzucam CT.
Łącznik leży.
Dobra, super.
Dobra.
Gdzieś jest na respie naszym, czy nie?
Nie, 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 zabity, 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 zabity. My idziemy od rampy.
ja dżunglę.
Ja mam bombkę.
Panowie, no 4 na 2, no nie możecie zawieść, tak?
Daj splantować. Pod MVP.
Jest konektor jeden. Oj, dał mi, ale mi dał w łeb. Po głowie jest 20 HP ma.
Nowy, ostatni, ostatni, z noża go.
Ty chcesz tak ryzykować?
Nie, żarty, żarty.
Możemy spróbować, ty.
Nie, nie, nie.
Próbuj, próbuj. Dobra, jest. Minus 52 schody.
Obity jest, obity jest.
Minus 52 schody potwierdzone.
Wróbel się nie umie bawić. Umie jednak, ale będą jaja. Zabije was on. Raczej. Zbejtuj mu, Pago, zbejtuj mu.
Zbejtowałem, zbejtowałem, nożyk, nożyk. Udało się, zobacz!
Eee, brawo!
Ale mu zbejtował, to jest klasa, to jest klasnia.
<laughs> Elegancko. Ale nie no, dobrze się grało, no. Wiecie co, to życie też jest ważne w gierce. Jak jest taka zamoła i tak dalej, to jest się ciężko gra, nie?
Nie, z nami to na pewno. To może być słaba gierka, ale nie ma nigdy.
Tam nie ma zamuły.
To jest, wiesz,
Tylko
Jest dynamika.
pewniak.
tylko śmierdzi banem, nie? Ale...